Właśnie zakończyliśmy kolejną dziewiątą edycję konkursu Matematyka Stosowana. Indeksy rozdane. Pierwsze miejsce zdobyła drużyna z Ostrołęki, drugie miejsce drużyna Liceum Politechniki Białostockiej i trzecie również. A wyróżnienia uzyskały oprócz Liceum Ogólnokształcącego przy Politechnice Białostockiej drużyna z Ełku i drużyna z Jarocina, to jest pięćset kilometrów od Białegostoku. Także bardzo mnie cieszy udział. Startowały jeszcze drużyny z takich daleko usytuowanych z Warszawy i spoza Krakowa. Za rok dziesiąta jubileuszowa edycja konkursu. Już teraz serdecznie zapraszam.